Dzień dobry, witam serdecznie Państwa po krótkiej wakacyjnej przerwie i zapraszam do obejrzenia kalendarza kulturalnego przygotowanego przez telewizję Teletop Sudety. W ubiegłą sobotę Kino Cinema trzy D rozpoczęło nowy cykl operowy, który wejdzie do kalendarza kulturalnego już na stałe. Zobaczmy, jak bawili się miłośnicy muzyki poważnej.
W sobotę swą inaugurację miał nowy cykl Klasyka Opery w Cinema trzy D w Świdnicy. To doskonała okazja, aby zapoznać się z operową klasyką. dziewiętnastego lipca po raz pierwszy w świdnickim kinie można było podziwiać na dużym ekranie operę w czterech aktach Giuseppe Verdiego Nabucco, wystawioną po raz pierwszy w La Scali dziewiątego marca tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Ciągle jest w czołówce ulubionych widowisk operowych. Muzyczne widowisko pokazane na ekranie to nagranie plenerowe z Areny di Verona we Włoszech. Kolejną operą pokazaną w kinie będzie La Traviata, na którą będzie trzeba poczekać aż do września. Tym razem widzowie będą mogli przenieść się do Opery Paryskiej.
Pierwsze przedstawienie, pierwszy film operowy w kinie Cinema trzy D spotkał się z bardzo dobrymi opiniami tych, którzy na to operowe spotkanie dotarli. Wrażenia były niesamowite. Sposób realizacji, e, tym razem opery Nabucco, znakomity, świetny dźwięk, fantastyczni wykonawcy. I już słychać było głosy tych z Państwa, którzy przyszli, e, na ten film, operę, że na pewno w kolejnych spotkaniach operowych będą uczestniczyć. Cały cykl to kilka oper, które będą wyświetlane od września co miesiąc, mniej więcej w połowie miesiąca, w sobotę. E, najbliższy spektakl to Traviata, która trzynastego września zagości w Świdnicy. Zapraszamy gorąco na godzinę dwudziestą.
Kończy się festiwal organowy, który przygotowali świdniczanie Zuzanna i Maciej Bator, a rozpoczyna się kolejna jubileuszowa edycja Festiwalu Bachowskiego. Serdecznie zapraszam Państwa na to wydarzenie, które kryje wiele niespodzianek i fantastycznej muzyki.
Przed nami jubileuszowy piętnasty Międzynarodowy Festiwal Bachowski Świdnica dwa tysiące czternaście. W tym roku zabrzmią kantaty Bacha, pieśni Mendelssohna, utwory Mozarta, Haydna, Beethovena, Chopina i innych wybitnych kompozytorów. Już po raz piętnasty w pięknych wnętrzach kościołów i innych zabytkach architektury odbędą się niezwykłe koncerty. Pierwszy z nich już w najbliższy piątek.
Chcielibyśmy Państwa zaprosić od dwudziestego piątego lipca już od piątku do Makowic, ponieważ zaczynamy piknikiem muzycznym. Proszę przynieść ze sobą kosze tego, co Państwo lubicie. Mam tutaj na myśli może jakąś kanapkę, jakieś ciasto, jakiś lekki napój, ponieważ upał mamy niemiłosierny, po to, żeby dobrze rozpocząć piękną muzyką w otoczeniu makowickiego kościoła. A potem już tradycyjnie wnętrza Kościoła Pokoju będą do wysłuchania kantaty Johanna Sebastiana Bacha, piękne, monumentalne, rozbrzmiewające. Będzie też Monteverdi, czyli muzyka trochę lżejsza, trochę inna, ale również przepiękna. Zapraszamy do wnętrz Świdnickiej Katedry, do innych obiektów, po to, żebyśmy poprzez piękno architektury miasta i okolic, jakie mamy, mogli też to piękno odkryć w sobie poprzez tak wiele wspaniałych koncertów do trzeciego sierpnia włącznie. To będą te rzeczy, które będą się działy, a będzie działo się dużo. I również, co warto powiedzieć, będzie do tego celu wykorzystany Kościół zimowy parafii przy Księżnej Agnieszki. Tam będą też ciekawe koncerty, piękne, może trochę bardziej kameralne, ale nie mniej zasługujące na to, żeby po prostu tam przyjść i w tym ciekawym, modernistycznym wnętrzu posłuchać tej muzyki. Serdecznie w imieniu organizatorów na piętnastą edycję Międzynarodowego Festiwalu Bachowskiego w Świdnicy Państwa zapraszamy.
Przez najbliższy miesiąc w Świdnickiej Galerii czterdzieści cztery będziemy mogli oglądać obrazy Oli Suszyńskiej. Naprawdę warto to zobaczyć.
Ola Suszycka po raz pierwszy pokazała swoje prace plastyczne w Świdnicy. Zaufała Irenie Dębosz, która z mężem prowadzi Świdnicką Galerię czterdzieści cztery i właśnie w tym miejscu, w dobrej aurze, można oglądać obrazy Oli, które pozwoliły jej samej odnaleźć szczęście. Młoda artystka ma dopiero dwadzieścia trzy lata, mieszka i pracuje w Świdnicy, ale podąża w kierunku artystycznym i studiując zaocznie historię sztuki na Uniwersytecie Wrocławskim. Jak sama mówi o sobie, sztuka stała się dla niej czymś, co pozwoliło jej na nowo cieszyć się życiem. Uznała, że chce robić to, co stało się dla niej najważniejsze – tworzyć. Dzięki malowaniu oddaje siebie. Każdy rysunek, każda rzecz i obraz, które tworzy, są dla niej bardzo ważne. Pomagają jej ujrzeć samą siebie. Stara się pokazać w swoich pracach wrażliwość na wszystko, co nas otacza, na dźwięki, obrazy i codzienne życie. Wystawę zatytułowaną Chora sztuka można oglądać do osiemnastego sierpnia w Galerii czterdzieści cztery.
Chciałam serdecznie zaprosić na moją wystawę Chora Sztuka, która stała się dla mnie pewną formą arteterapii, w której zawarte są prace Tworzone w sumie tak od czterech lat. Są one w różnej tematyce. Każda praca pomagała mi w jakiś sposób odnaleźć siebie, swoje emocje, dojrzeć coś, co jest wewnątrz mnie. I dzięki temu myślę, że dzisiaj jestem szczęśliwszym człowiekiem. Wystawa jest do obejrzenia do osiemnastego sierpnia w Galerii czterdzieści cztery w Świdnicy.
Któż nie zna Pauliny Lendy? Swoje pierwsze kroki w świecie piosenki rozpoczynała w Świdnicy. Teraz mieszka w Londynie i kontynuuje naukę i karierę śpiewaczą. Już drugiego sierpnia będziemy mogli posłuchać jej nowej płyty na scenie Świdnickiego Teatru.
W kwietniu tego roku światło dzienne ujrzała debiutancka płyta Pauliny Lendy, wokalistki i autorki tekstów do krążka Wolf Girl. Paulina Lenda ruszyła w promocyjną trasę koncertową. drugiego sierpnia wystąpi w Świdnickim Teatrze. dwudziestojednoletnia świdniczanka, wokalistka, autorka tekstów, znana za sprawą głębokiej barwy swojego niskiego głosu, obecnie mieszka w Londynie, który ją porwał na dłużej niż planowała. Muzycznie bardzo dużo czerpie z akustyki i muzyki folkowej. Wśród jej największych inspiracji podaje takich artystów jak Damien Rice, Siouxsie Sioux i Patti Smith. Za niedościgniony życiowy wzór uważa Janis Joplin, dzięki której zakochała się w psychodelicznej muzyce lat siedemdziesiątych i przez którą chciała prowadzić hipisowski styl życia, podróżując i bawiąc się chwilą. Wychowywała się słuchając czarnej muzyki, która ją inspirowała i robi to nadal. Pierwszy krążek i pierwsza trasa koncertowa to zapewne wielkie przeżycie dla Pauliny, a świdnicki koncert zapewne będzie szczególny.
Bardzo nas cieszy to, że Świdniczanie wracają do Świdnicy, Świdniczanie, którzy osiągnęli większy sukces poza naszym miastem. Tak jest właśnie w przypadku Pauliny Lendy. Wydała właśnie nową płytę Wolf Girl i z tą płytą będzie promować swój materiał również w Świdnicy. Trasa obejmuje prawie całą Polskę, zaczęła się jakieś półtora tygodnia temu, a na drugiego sierpnia zapraszamy Państwa wszystkich na koncert do teatru. Jest to sobota o godzinie dwudziestej. Paulina Lenda akustycznie w teatrze zaśpiewa w towarzystwie gitarzysty. Myślę, że będzie to naprawdę, naprawdę dobry koncert. Można to, więcej o koncercie można dowiedzieć się na naszej stronie, można posłuchać też singla zapowiadającego płytę. Bilety w cenie piętnastu złotych w przedsprzedaży, dwudziestu złotych w dniu koncertu do nabycia w informacji turystycznej w rynku. A my mamy dla wszystkich widzów Teletop Sudety specjalną niespodziankę. Można wygrać dwa pojedyncze zaproszenia na ten koncert. Szczegóły na antenie Teletop Sudety.
Muzyka w sercu miasta to impreza, na którą zapraszają nas wszystkich Świebodzice.
Muzyka w sercu miasta, tak nazywa się koncert, na który władze Świebodzic zapraszają w najbliższą niedzielę. To zaproszenie dla miłośników muzyki klasycznej. dwudziestego siódmego lipca o godzinie piętnastej w Parku Miejskim w Świebodzicach odbędzie się koncert z cyklu Muzyka w sercu miasta. W pięknej aurze świebodzickiego amfiteatru zagra Fenomen Trio. Wstęp wolny.
Jeśli podczas wakacji chcieliby Państwo spotkać się z duchami, zapraszam serdecznie Państwa do Książa na nocne zwiedzanie.
Opuszczając Świebodzice, warto zajrzeć do zamku w Książu, bo tam podczas wakacji, gdy zapada zmrok, a jawa miesza się ze snem, budzą się strachy. Tajemniczy zamek Książ, w którego murach odegrała się niejedna mroczna historia, niejedna zjawa postanowiła tu również pozostać na wieki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak istoty paranormalne suną się korytarzami dawnej siedziby Hochbergów, a ciemności tego niezwykłego miejsca rozświetlać będą światła latarek i lamp naftowych, zapraszamy w piątek dwudziestego piątego lipca o godzinie dwudziestej drugiej i dwudziestej trzeciej oraz w sobotę o godzinie dwudziestej drugiej na nocne zwiedzanie zamku.
Podczas wakacji teatry odpoczywają, ale nie jest tak w kinach. Świdnickie Kino Cinema trzy D jak zwykle zaprasza serdecznie Państwa na nowe premiery, na seanse, które warto zobaczyć.
Zapraszamy wszystkie dzieci, duże i małe, na klasyczne bajki Disneya w kinach Cinema trzy D. Już w niedzielę dwudziestego siódmego lipca o godzinie jedenastej będzie można zobaczyć Piękną i Bestię w trzy D. Film, jak pozostałe bajki w wakacyjnym cyklu, pokazywany jest na dużym ekranie w doskonałej cyfrowej jakości obrazu i dźwięku. Dla każdego dziecka kino przygotowało niespodziankę. W czasie trwania cyklu będzie można zebrać serię specjalnie wydanych kart zabaw z powierzchnią suchościeralną, na których przewodnikiem po krainie zabaw i filmu będzie Kinolek.
Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę, życzę miłych wakacji, życzę fantastycznego odbioru imprez kulturalnych i zapraszam do obejrzenia nas już w najbliższy czwartek.